Pałac Paulinum jest chyba jednym z najpiękniej położonych założeń pałacowych w Kotlinie Jeleniogórskiej. Wzniesiony został nieomal na szczycie Góry Krzyżowej, skąd roztacza się w jedną stronę rozległy widok na położoną poniżej Jelenią Górę, w drugą natomiast na zamykające horyzont Karkonosze. Dodatkowym walorem obiektu, niezależnie od jego XIX-wiecznej architektury, jest piękny park, który na powierzchni około 15 hektarów założył pierwszy właściciel pałacu Richard von Kramst. Chociaż historia pałacu jest stosunkowo niedługa i liczy zaledwie 150 lat, to historia dóbr paulińskich sięga połowy XVII wieku. Pierwsze wzmianki o majątku pojawiają się wraz z przybyciem w te strony jezuitów, którzy gospodarzyli tutaj do roku 1810. Od miasta Jeleniej Góry wzgórze wraz z otaczającym je majątkiem Richard von Kramst odkupuje w roku 1850 i buduje pałac, w którym mieszka do swojej śmierci w roku 1894, po czym obiekt kupuje przemysłowiec Oskar Caro, jeden z najbogatszych ludzi na Śląsku. Oskar Caro umiera w 1933 roku, a jego spadkobiercy sprzedają pałac niemieckiemu frontowi pracy, który działał tutaj do połowy II wojny światowej. W czasie powojennym w pałacu działa centralna składnica odnajdywanych na Śląsku dzieł sztuki. Następnie obiekt zostaje przemianowany na Dom Pracy Twórczej Warszawskiego Towarzystwa Naukowego i Uniwersytetu Warszawskiego. Po kilku latach wokół Paulinum zostają reaktywowane koszary wojskowe i obiekt zostaje wcielony w strukturę poligonu, pełniąc funkcję kasyna oficerskiego. Kiedy w roku 2002 wojsko sprzedaje pałac, zostaje on przebudowany i adaptowany dla zupełnie nowych funkcji hotelowych i konferencyjnych. Do niedawna Pałac Paulinum, jako obiekt wojskowy, był niedostępny dla zwiedzających, a odbywające się tutaj imprezy były zaadresowane wyłącznie do ludzi w mundurach i ich rodzin.
Obecnie pałac otwarty jest dla turystów, a mieszkańcy Jeleniej Góry i pobliskich miejscowości odwiedzają często pałacową restaurację i barek, gdzie można dobrze zjeść, posłuchać koncertu lub obejrzeć popis żonglerki w wykonaniu barmana.